Oto.
O. Słuchajcie, witam serdecznie.
Jabłka.
Wylądowaliśmy na Maderze przed chwilą.
I pada.
Taki świąteczny wyjazd.
I tak.
Co, kochanie? O! I słuchajcie, zaczynamy od zakupów. Wypożyczyliśmy auto, Jeepa Renegade'a dostaliśmy. Jesteśmy tu Wizzarem na tydzień czasu. No i zapraszam na dzisiejszy odcinek podróżniczo-wycieczkowy. Zobaczymy, co tu się będzie działo na tej Maderze. Bułki po 30 centów. Co? Ale nałowisz bułę?
Tutaj. I tu się przepycha.
Jeszcze jedną wypchnij. O, dobra. Nie ma przynajmniej tutaj dotykania.
Tylko takie coś.
O, chleb rodzynkowy. Zobaczymy, czy będzie smaczny.
Nie. Mama kleruje.
Mama kieruje, ale ryba świeża, fajna.
Mama kleruje.
Nie ma zęby.
O, mama. O, ja.
No.
Mama.
Nie ruszaj, Janio. O, tu masz krewety.
O, chcę klewetki.
Zjadłbyś taką krewetę?
To.
Fasola w takich słoikach. Aha. Różne fasole. Oliwki też, ale tu jest fasola, patrz, z czosnkiem.
Dobra i...
Mama kleruje, mama.
Ja lubię sosy różne. Czy coś tu znajdziemy?
Niebieski jeszcze, niebieski.
Kochaną klub.
Tu niebieskie, ale to nie wiadomo, czy jakieś jest.
Niebieski też.
Nie ma tu procentów. Na tym. O, są Hot Wheelsy. 2,5 euro. O, jakiś Chevy fajny.
Heleną.
Te?
No nie, no już.
Nie, bo my chcemy te z Heleną, a Janek chce to.
Aha. Na co dzień takich płatków nie jemy, nie kupujemy, tylko...
Ja będę miał te. Janek, ale to są dla wszystkich.
Tak, ale na wyjeździe może być.
Janek, to są dla chciał to.
Dobra.
A to
2,50. Pomidorki.
Albo ogórki.
Też, ale czekaj, po ile jest cebula, bo to najważniejsze.
Ja też tej też.
Nie ma ceny.
Mama chce mi się bardzo pić teraz.
Aha, 2 euro. Tak jak pomidory. Jajka. 30 jajek. 7 euro. Jajka trzeba zakupić koniecznie.
Oka.
Daj pokaż.
Takie o chipsy.
Aha, bo to są takie kurczaki jakieś różne rodzaje, kiełbasy.
O chipsy.
Hummus. 2 euro. O. A jest guacamole, Kamila. Bierzemy.
O, ale fajne wędliny. O, takie coś.
Już, Marianko, takie trzy serki.
No weź, który?
Euro, takie na wypróbowanie.
No, fajne.
Jak
No, tu takie duże, ale to dużego to chyba nie ogarniemy gdzieś.
masło, no.
Jest tu masło jakieś? Takie wielkie?
Hmm?
Nie, to jest chyba margaryna, nie? Nie ma tu zwykłego masła, więc jakieś coś takiego weźmiemy.
Takie wino na spróbowanie.
O.
Z dobrym pieniądzem.
A to jest sok.
No, za 2 euro to jak znalazł. <laughs>
Tutaj wodę, chodź, bo dzieci.
Idziemy po wodę. Dużo w ogóle Polaków tutaj.
Ale ja będziemy w domu.
Chyba wszyscy teraz pierwsze co to na zakupy się udali. Gdzie mamy wodę? Bierzemy zgrzewkę wody. Co? Ale mi się tego nazbierało.
Ja!
Dobra. 87 euro. Wydaliśmy. Janek się zdenerwował, że nie może czegoś wziąć. Jest otwarte. Tu nasz jeep. Uważaj, Janek. Tu nasze bagaże. Zaraz tutaj się, no, duży jest bagażnik, fajny.
Ja biorę jedną wodę.
Bagaże zapakowane. A tu patrzcie, jaka hondzina mała. <laughs> Ale czad. To jest wielkości motorynki, gdzieś wam powiem. Tokio, Japan. Monkey. Zamknięte?
No.
Było. Tak wygląda. Szukamy czegoś do zjedzenia. Ale chyba zamknięte. Grill House. Wyjdzie na to, że będziemy musieli chleb zjeść. Z masłem. <laughs> Ale to fajnie. Wszędzie są takie jakby wszystkie ogródki są porośnięte bananowcami. Jedziemy na mieszkanie. Zjedliśmy po bułce z humusem.
I z wędliną pyszną.
No, wędlina pyszna. Jutro będziemy jakieś knajpy koło nas szukać, ale 7 minut mamy do celu.
Helena!
A tutaj cały czas góry i tunele. Kolejny tunel. Słuchajcie, powiem wam też nazwę wypożyczalni, bo fajna wypożyczalnia samochodów tutaj. Nie biorą kaucji, nie trzeba karty kredytowej. Zamawia się na stronie, dostaje się potwierdzenie w PDF-ie. I tak się zastanawiałem właśnie, jak się ten, bo się nie kontaktowali. A po przylocie włączyłem telefon i praktycznie od razu był telefon tutaj od pana. Zabrali nas z lotniska, bo firma niedaleko się mieści I tam formalności można płacić gotówką, pełne ubezpieczenie jest. I my na tydzień czasu zapłaciliśmy 296 euro. O, tu jakaś knajpka taka.
No i jeszcze fajne auto mamy, o!
No, taka knajpa. No i fajne, te Jeep Renegade czy coś w tym stylu. Ale w piątkę zabraliśmy dwa foteliki ze sobą, bo foteliki można bezpłatnie.
Hej. No i to jest właśnie fajne, że chyba do 12 roku życia jakoś tak, że dosyć długo można przewozić foteliki dla dzieci za darmo, więc warto.
No.
Czy okularki, Janiu, chcesz?
No, zaraz wam powiem, ile dom kosztował na tydzień, żeśmy wzięliśmy w jednym miejscu. Kamila zaprogramowała tutaj na cały tydzień nam plan, tak?
Czy wyjazdy codziennie?
Codziennie gdzieś wyjazdy. Jakieś targi może będą.
Tak, lokalne. No ale nie, na pewno dzień będzie targ na torach, no ale...
Mama, pamiętasz?
Będzie, dobra, już jesteśmy blisko.
Widzieliśmy takie skały.
Ile motocykli pojechało?
Ojej, jest 10. To już w ogóle jest wieczór, nie? Która tu jest? 20?
20, no w Polsce 21.
No właśnie, no. My od 6 na nogach.
A maleńką ktoś.
No, wszędzie bananowca.
Bardzo to jest bujna ta roślinność, nie?
No.
Ale nocleg sobie.
Mogli się ścigać na mapę.
No, wzięliśmy nocleg.
Na kawałek.
A redukcja.
No, drogi.
Ale tu, no, czekaj. Żebym wstecznego nie wbił.
Koparka! Mama, koparka!
Koparka była?
Na jedynce pionowo wjeżdżamy.
Aha.
O matko. Podjechaliśmy.
Here, so I think you are not on the right place.
Płatki, płatki dwa.
Okej.
Okej.
Okay, I will send you now. Okay, just
Okej, thank you.
No to wybrałam.
one moment. Thank you, thank you.
I
Bye. Bye bye.
No i znowu jest to, że właśnie na bookingu są inne adresy.
gdzie to jest?
Mhm.
I podjechaliśmy i pani mówi, że jak jej nie ma, to znaczy, że zły adres, ale zaraz ma podesłać.
Ale to chyba adres dobry, tylko numer zły, nie? Chyba.
Znaczy, no, miejmy nadzieję.
<clears throat> No cóż.
Dobra, wysłała nam na WhatsAppie adres, nie wiem, minuta, 700 metrów, zaraz zbadamy. Może i lepiej, bo to jakbyśmy mieli tak w takim miejscu przy pionowej skale, w ogóle nie mogłem ruszyć. Tak, tak.
Nie wiadomo, czy tu będzie lepiej.
No. Tutaj same takie domy na zboczach.
Mhm.
Oj. Hello. Fine. It's good place to stay, car?
Yes.
Yes, you can park here always. In this, yeah,
Always.
Okay.
here.
No problem.
That's why <laughs> it's no problem.
No.
Są z ziemi.
<laughs>
What?
Tak to wygląda.
Twins.
Is it twin?
No, she's older. <laughs> 2 years.
Ah, okay.
Na
Idziemy obadać.
O, ale
Ale tu mamy widok super.
O.
Okay.
No, widać morze. Super. I obadamy, jak tu wygląda środek.
Buciki ściągnijcie.
Welcome, welcome, welcome.
O.
<laughs>
Here you have the most important information, like my mom's telephone.
Aha.
If you need something, you just
Okej.
To need
tell me.
Wi-Fi network, okej.
We offer a selection of regional products from Madeira to
Aha.
Oh.
you. Yeah.
Oh.
We have here a honey cake.
Aha, o.
And this is like biscuits, butter biscuits, and a wine.
Ciasteczka. O, jest
This is a typical juice from here.
O.
You have
marakuja.
passion fruit, and you have apple.
Oho.
On the supermarket, you can find that.
Okej.
This is from here.
O.
I noticed that you already have one, but this is the typical water from here.
<laughs> Tak, miejscowa
And
And this is for the
woda.
this is for the kids.
kids.
Oh,
This is
Okej, thank you.
so nice, thank you.
from Madeira, and happy Easter.
<laughs>
Well,
Okej.
Okej.
yeah.
Zobaczcie,
You
A, tutaj mamy jakiś
jajeczka macie.
have this.
chlebek, taki poczęstunek, wino.
And this is a typical fruit from here. This is a custard apple.
Ojej!
Aha, okej.
Zobaczcie.
Yeah, you can try it. It's a nona.
But it's not, não está bom ainda para comer.
But it's not nice to eat now. You have to
Now,
Okej.
wait like 2-3 days
2 days, 2
Okej.
to be good to eat.
days.
Okej.
And you have grapes and some
No.
Musimy 2-3 dni poczekać, bo to jest taki owoc właśnie lokalny.
typical fruit from here. Yeah, it's custard apple. I search because I didn't know the name in <laughs> Portuguese, in English.
Aha. Aha, <laughs> okej. Thank you.
And yes, you have here one bedroom.
O. Aha.
All the rooms have air conditioner, and you have the command here.
Jest klima.
The hot and the cold.
Okej. Okej.
Hot and cold. You have here one, another one.
Tutaj już buty musicie ubierać.
Is here the
Mhm.
Helenko, buciki. Tutaj buty.
TV and the...
Okej.
This, you have another one.
A, tu mamy drugą.
Yeah.
Tak, tutaj jak będziecie wychodzić, to buty ubierzcie.
And someone is here.
Okej.
Someone is here. You have one.
Co ma? A, jest.
No, yes, yes, yes.
Oh, okay, it's one bathroom.
<laughs> Okej. <laughs> Marianka jest.
And here you have a fridge, a microwave oven,
Okej. Jest mikrofala, piekarnik.
washer machine,
Okej, aha.
E tem aqui, diz assim que tem aqui.
and you have here some things to use, and A toaster
Mhm. O, super.
Deixa mostrar ali.
to do orange juice.
I mostra ali. I have a air fryer if you want it.
Air fryer.
It's here.
A.
Aha, jest okej.
I have this for
Aha.
Aha.
Yeah, you have some.
Umasz rączki?
juice.
Idziesz coś zobaczyć?
Okej, i tutaj mamy na kapsułki something for the coffee.
Yeah, and coffee
A jak to buty?
Aha.
Yes, I have.
machine.
Okej. I have to buy the capsule or something?
Yes, I leave it for you.
Aha, okej.
Okay.
But in the supermarket you can find.
Okej, thank you. Okej. Czyli jest na kapsułki i coś
To,
Is
Yeah.
kupimy.
have the things?
Albo kupimy sobie tą, okej.
Yes. And here.
Yeah, you have everything you need. If you need something, we are.
O.
Yes, and you have here a washer machine.
I tutaj, aha, i mamy washing machine, pralka jest.
Yeah.
Mostra assim.
And here, sorry, you have,
Okej.
If you want to.
if you want, like to,
Aha. Okej.
And mostra aqui. Aqui is a secador.
Aha, i tutaj mamy.
and here
I tu mamy prysznic.
to dry the, to your wife and kids dry <laughs> their hair.
Super. Mhm. Okej.
And here is a towels, small towels if you want us.
Small tower.
Yeah.
Okej.
Okay? If you need, just tell me. Because leave my message. I'm come for take more.
Okej.
And that's it.
<laughs> To pani mieszka u góry po prostu, więc możemy w każdej chwili coś poprosić, jak będziemy potrzebować, ale chyba my jesteśmy mało wymagający.
I don't know. I don't know if I don't.
tak, nie?
Oh. Nie, no fajnie, super, że nie? Tyle rzeczy tutaj jakichś miejscowych, bardzo miłe panie.
No.
Też zostawimy tutaj, jakbyście chcieli jakby skorzystać.
No.
Czekaj, ile my za to zapłaciliśmy w ogóle?
Już nie wiem.
Już wam mówię. 4700, 1000 euro. 1000 euro? Nie, 1100 euro. Tak widzę, że teraz. Ale to się ceny zmieniają, więc trzeba śledzić. Ja wam dam link do bookingu. A zresztą tutaj są też te namiary. Ja sobie wbiję Wi-Fi, zobaczymy, jaka to będzie szybkość. I bardzo blisko jest jakiś szlak fajny górski.
Tak, chyba nawet mi tutaj...
I fajne restauracje są, więc zaraz mam dostać namiary. Dobra, przyniosłem rzeczy.
O.
Co, mamy torcik?
Tak, na powitanie.
O, no.
Próbujemy lokalnego torcika, nie?
I tu jakiś napój.
Jakoś mam ochotę. Tak, właśnie możemy tutaj z
No.
Nie jest to!
dziećmi wziąć to. O. Nie, to nie jest.
O, no. Także mamy teraz w tym roku święta wyjazdowe. 5 godzin tym Wizzarem. Nie mieli nas, bo i tak myśleliśmy, ostatnio przestaliśmy brać wałówki, bo były jakieś posiłki.
No.
Teraz też nie wzięliśmy bułek, mówię, kupimy sobie coś, nie?
Nie, no wzięliśmy, tylko że no nie aż tyle, no, co trzeba.
Zjedliśmy po drodze. Ale nie było, były jakieś zupki tylko.
To co, dzieci? Próbujemy? Jaki dobry soczek?
Ja już próbowałem.
Żyjemy.
To jest ciacha, nie jest to serniczek, ani nie jest to makowiec. Moja babcia, pamiętam, na święta to robiła z 10 makowców i z 5 blach sernika.
No może dobrze, że już teraz tyle nie mam, bo bym wyglądał jeszcze lepiej. No dobra.
Takie trochę jak piernik albo...
Yummy.
Mhm. Nastawiłem sobie kawę. Zobaczę jak z tego automatu, chociaż ja lubię taką z ekspresu się nauczyłem pić. O, ale super. Zobacz, jaka tu jest ścieżka tam do jakiegoś następnego domu. Można taką ścieżką sobie dojść. Nie wiem, czy tutaj to będzie widać. Czekajcie, spróbuję coś przyzoomić. Czy to jest jakiś zoom? O, tu jest taka ścieżka. No. Super, zaraz zobaczę, jak Wi-Fi działa. Także jak będziecie oglądać, to będzie pewnie można sprawdzić, bo możliwe, że jakiś live już był. O, tu taki mały ogródek. Super. Jakoś się robi. 20:45. Akurat no. Pora na kawę. O, nie jest jakaś rewelacyjna, ale to się liczy miejsce i z kim się pije. Oj. Ale super. Tak przypadkowo wyszedł ten lot. My żeśmy się przymierzali do... Mieliśmy jechać na święta w grudniu, ale ceny kosmiczne i nie dało się nic kupić sensownego. Prawie pojechaliśmy na Fuerte, ale dobrze, że nie kupiłem biletów, bo się okazało, że nie ma żadnych. Jedyny hotel za 35 tysięcy, więc to jakiś kosmos. A tutaj bilety długo były po 1400 na ten okres świąteczny, bo wiadomo, wszystkie tanie linie sobie już wychwyciły nasze święta i ferie i inne rzeczy i wiedzą już kiedy, co i jak. Więc tak się trzymało. Później zeszło właśnie na 900 i my chyba za 900 kupiliśmy bilety w obie strony, a teraz widziałem, dzisiaj jeszcze sprawdzałem, były bilety, można było po 700 sobie takie last minute zakupić. Dobra, jutro gdzieś pojeździmy, pozwiedzamy, to jeszcze będzie się tu działo na pewno. Słuchajcie, rano śniadanko.
Me.
I koza tam jest?
No koza. Me.
Faktycznie, to ona wczoraj się tak darła chyba. Fajnie się spało.
I kogut był. O sobie idzie mała.
Jajecznica na śniadanie. Słuchaj, dzisiaj idziemy na Targ Staroci.
Idła!
W sobocie jest sobota, Targ Staroci. Więc pewnie zobaczę, czy będzie oddzielny film, czy dzisiaj tu już zakończymy tą przygodę z pierwszym odcinkiem, ale fajnie jest. Piękny widok, super tutaj trasy górskie, wspaniali właściciele. W ogóle ten apartament jest nówka, wszystko jest świeże, więc jesteśmy, nie miał opinii, a tu po prostu pierwszy...
Pokaż!
<laughs> Janek! A tutaj po prostu jesteśmy pierwszymi gośćmi, także super.
Jakieś auto poleciało do góry.
Hał. Hał.
Fajne te schody i dojście do domu, ale ciekawe jak podjazd, czy jest podjazd gdzieś.
Dobra, idę tam. Dobra, idę tam.
Tam jest chyba bramka.
Dobra, idę tam.
Słuchajcie, my jedziemy na targ staroci, jedziemy tutaj pozwiedzać trochę Maderę.
Dobra, idę tam.
Ja się z wami w tym odcinku żegnam. Zapraszam na całą tutaj serię pewnie odcinków właśnie z Madery. Dzisiaj idziemy na targ, więc kolejny targ, <laughs> kolejny film pewnie będzie targowy. Zrobię chyba playlistę też Madera, także jak macie ochotę pooglądać. Piesek jest?
Tak, to był pies tam.
Faktycznie tam czarne. Jak macie ochotę tu pooglądać nasze przygody, to zapraszam do subskrypcji i zostania na kanale. Trzymajcie się. Zlot motocyklowy Bike Week Łeba, największa impreza motoryzacyjna nad polskim morzem. W tym roku po raz 15 spotykamy się w Łebie od 14 do 17 sierpnia. Przez te 4 gorące dni będziemy się bawić, będziemy jeździć na parady nocne, dzienne, koncerty, konkursy i wiele, wiele więcej. Także szykujcie już sobie urlopy i zapraszam do Łeby w sierpniu. Trzymajcie się!
Razem tu jest nasz świat. Gorące słońce, piasek między palcami, wolność czuć w powietrzu z każdymi oddechami. Nad Bałtykiem w Łebie motocykli ryk. Wszyscy razem, tu jest nasz świat. Gorące słońce, piasek między palcami, wolność czuć w powietrzu z każdymi oddechami. Bike Week, w Łebie nie ma nic lepszego. Słońce, plaże, wolność i uśmiechy każdego.
Na koniec, słuchajcie, pozwolę sobie na reklamę mojego przecudnego, przeuroczego sklepiku motozloty.com. Jeżeli szukasz pomysłu na prezent, na podarek dla siebie, dla bliskiego, dla faceta, dla męża, dla chłopaka, dla dziadka, wujka, babci, stryjka, to idealnie trafiłeś. Wejdź na stronę motozloty.com i tam znajdziesz miliony pomysłów na prezenty, naszywki, wpinki, szyldy, blachy, no mamy tam tego całą masę. W opisie masz kod rabatowy, od 100 zł wysyłka bezpłatna. Miło mi będzie, jak trafisz do mnie. Hej! Chciałem podziękować wszystkim wspierającym, wszystkim oglądającym, wszystkim komentującym i wszystkim, którzy tutaj są na tym kanale, za całe wsparcie. Wielkie dzięki, bez was by tego nie było. Cześć.